Moi drodzy, dzisiejsze Słowo Boże z Dziejów Apostolskich przedstawia bardzo dziwną sytuację. Wśród różnych przygód świętego Pawła to akurat to, co mu się wydarzyło, a jest wspomniane dzisiaj, to chyba było najdziwniejsze. Macie cały zapis tych wydarzeń w opisie tego filmu. I teraz tak. W jednym mieście, gdzie przebywał Paweł z Barnabą, w jednym mieście go nie przyjęli, świętego Pawła. I w związku z tym Paweł szykował się na ucieczkę. To znaczy uciekł po prostu, bo chciano go ukamienować. Natomiast w drugim mieście przyjęto go aż nazbyt entuzjastycznie. To znaczy uważano, że jest wcieleniem Boga greckiego i chciano mu złożyć ofiarę. To, moi drodzy, są dwa zupełnie, zupełnie przeciwstawne wydarzenia. No, dwie zupełnie inne reakcje ludzi, jakie mogą być na nauczanie. Jedna to jest absolutna negacja, aż do chęci pozbycia się kogoś, a druga no to taki entuzjazm, że aż popadający znów w kolejny absurd. I teraz, moi drodzy, tak, reakcja świętego Pawła pokazuje nam tak naprawdę dwie rzeczy o godności człowieka. Bo tak, popatrzmy, jeżeli święty Paweł jako apostoł poszedł głosić ludziom dobrą nowinę o tym, że Chrystus zmartwychwstał, to moi drodzy, jeżeli ktoś w związku z tym chciał go zabić, no to wiemy, że to byłaby niesprawiedliwość. Bo co tak naprawdę byłoby sprawiedliwością? No moi drodzy, gdyby Żydzi i poganie zgadali się, że ktoś im chce jeszcze tu wprowadzić trzecią religię, a już dwie to tłok w mieście, to można było się zebrać i uchwalić, że tutaj Paweł nie ma prawa nauczać i trzeba go by było po prostu odprawić. To byłoby sprawiedliwe? Tak, no bo ktoś, kto rządzi miastem, do takich rzeczy może mieć prawo, nie? Jeżeli jakby no jakieś prawo nadrzędne mu oczywiście na to pozwala, a podejrzewam, że w czasach starożytnych w ramach tych polis takich to było jak najbardziej możliwe, tych państw, miast. I tak, moi drodzy, skoro święty Paweł doświadczył tam niesprawiedliwości, to co święty Paweł mógł zrobić? A no mógł zrobić chociażby to, co prosili już apostołowie Jezusa. To znaczy apostołowie raz prosili Jezusa o to, aby Jezus zesłał deszcz ognia na ludzi, którzy Chrystusa nie przyjęli. Czy święty Paweł mógł się do tego posunąć? No pewnie mógł. Czy mógł strząsnąć po prostu proch z nóg? A jak najbardziej, jeszcze bardziej mógł Mógł to zrobić. Czy mógłby szukać zemsty albo protekcji u kogoś silniejszego? No pewnie, że mógł i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy szukać dziesiątek rozwiązań, w których to święty Paweł albo by szukał zemsty, albo po prostu sprawiedliwości. Jednakże do żadnego z tych czynów się nie posuwa. Właśnie dlaczego? Ze względu na godność. Z jednej strony swoją godność, a z drugiej strony ze względu na godność tych ludzi, którzy go nie przyjęli, bo oni, moi drodzy, również godność posiadają. I teraz tak, jaka jest godność w tych ludziach, którzy nie przyjęli orędzia o Jezusie Chrystusie? No moi drodzy, przede wszystkim taka, że człowiek jako stworzenie Boże ma prawo popełniać błędy, to znaczy Bóg nie narzuca się z wiarą w Niego. Jakby no Bóg chce, żebyśmy tę wiarę przyjęli, bo jest ona drogą do odkupienia, do zbawienia, do przebywania z Bogiem w niebie. Ale jak człowiek się zaprze i nie chce, to nie musi. W sensie Pan Bóg go nie przymusza, człowieka żadnego. A więc święty Paweł jako człowiek wysłany przez Boga nie zmuszał nikogo do tego, aby w Boga uwierzył, a więc w ten sposób pokazywał na to, że człowiek ma godność, że ma prawo do wolności religijnej. Z drugiej zaś strony tutaj święty Paweł w tej sytuacji, kiedy uciekł z miasta, gdy zagrażano jego życiu, on również pokazuje na swoją godność, to znaczy święty Paweł wcale tak naprawdę nie szukał okazji do tego, żeby ponieść śmierć męczeńską, bo już w zasadzie tę śmierć mógłby ponieść wtedy. Ale uznał, że ona tu do niczego by w ogóle się nie przydała, ta śmierć męczeńska, świadectwo tego typu. I co więcej, no przede wszystkim święty Paweł miał ruch, to znaczy nie musiał się zapierać swojej wiary, a mógł uniknąć śmierci. Więc popatrzmy, to jest coś, co też ja w wielu miejscach powtarzam. Męczennicy prawie nigdy, tak mi się wydaje, bo też nie chcę absolutyzować, może da się znaleźć jakiś przykład, ale prawie nigdy nie szukali śmierci w swoim życiu. To znaczy, jeżeli ta śmierć już im groziła, to woleli się nie zaprzeć swojej wiary, ją wyznać i ponieść śmierć, ale kiedy była możliwość, żeby swoje życie uratować i wiary się nie zapierać, to z tych możliwości korzystali. A więc tutaj co? Święty Paweł pokazuje na godność życia ludzkiego jako wartości samej w sobie, że jego życie było coś warte. No bo oczywiście ze wszystkich apostołów to świętemu Pawłowi jako ostatniemu można by zarzucać tchórzostwo, że uciekł dlatego, że po prostu bał się o swoje życie. No nie. W wielu sytuacjach zupełnie się nie bał. W wielu sytuacjach wykazywał się męstwem.
Natomiast tutaj uciekł dlatego, że po prostu wiedział, że jego życie jest coś warte, że ma w sobie wartość i w związku z tym nie zdecydował się na to, żeby go z powodu wiary, z powodu głoszenia Ewangelii ktokolwiek czyhał na jego zdrowie i życie. Więc popatrzmy, moi drodzy, z jednej strony dzięki temu, że Paweł uciekł i nie szukał zemsty, to została zachowana godność tych ludzi, którzy go prześladowali, którzy byli jego wrogami, a z drugiej zaś strony została zachowana jego godność przez to, że nie poniósł śmierci męczeńskiej. Nawet ukamienowanie dawało się przeżyć, zresztą jedno z kamieniowań święty Paweł przeżył. No ale zdrowie na tym <laughs> cierpi, no nie ma co mówić po czymś takim, po karze wyrażonej w wrzucaniu kamieniami, no to konsekwencje zdrowotne są ogromne. W związku z tym nie wystawiał się na takie niepotrzebne cierpienie, dlatego że jego życie jest po prostu warte, życie jego i każdego innego człowieka. I moi drodzy, to jest jakby jedna strona medalu, gdzie święty Paweł podkreśla tę godność człowieka, ale to jest w kontekście takich wydarzeń negatywnych, bądź co bądź, w świetle wydarzeń, które są wyrazem tego, że ludzie nie przyjęli wiary w Chrystusa. Ale w drugim mieście święty Paweł miał zupełnie inną sytuację. To znaczy uzdrowił tam człowieka i ludzie, którzy widzieli to uzdrowienie, no uznali, że człowiek nie uzdrawia, więc musi to być Bóg. I Barnabę, towarzysza świętego Pawła, uznano za Zeusa, a Pawła przez to, że mówił, uznano za posłańca bogów, czyli za Hermesa. I chciano im złożyć ofiarę. I moi drodzy, co ciekawe, to tę ofiarę nawet nie chciał mu tak złożyć lud, że ci ludzie, co widzieli takich dookoła. To kapłan z pogańskiej świątyni uznał, że go Bóg odwiedził, że taka łaska na niego spłynęła i to on chciał złożyć ofiarę. I tu, moi drodzy, można by powiedzieć, że święty Paweł mógłby teoretycznie tak wykorzystać tę sytuację, to znaczy powiedzieć, no tak, to wszystko <laughs> prawda, jak mówicie. Przyszedł do was Bóg, ale nie ten Bóg, nie Zeus czy Hermes, bo nas wysłał jeszcze większy Bóg. I moi drodzy, mógłby przyjąć tę ofiarę i powiedzieć, że ta ofiara to nie dla Zeusa i nie dla Hermesa, ale dla Boga, co jeszcze nad Zeusem i Hermesem panuje. Więc popatrzcie, no mógłby wykorzystać sytuację, no ja wiem, jak to powiedzmy, może nie głupotę, ale naiwności tamtych ludzi, że ich bożkowie do nich wstąpili, Ale tego nie wykorzystał. Dlaczego? Żeby nie wykorzystywać ich niewiedzy, ich słabości na swoją korzyść. Czyli po prostu powiedział, że nie, nie jest bożkiem i tak samo jego towarzysz również nie jest wcielonym bożkiem, ale służą jednemu Bogu zupełnie innemu, który z bożkami nie ma nic wspólnego. I tutaj znów to także jest podkreślenie godności tamtych ludzi, dlatego, że nie zostali wykorzystani, nie zostali oszukani. A jakby ktoś mógłby powiedzieć, że dla wyższych celów byłoby warto ich oszukać, nie? Bo przyniosłoby to większe korzyści. Ale moi drodzy, tak postępujemy czasami wobec dzieci, zwłaszcza małych dzieci, że dla ich dobra je oszukujemy, ale wobec dorosłych, dojrzałych ludzi tak nie postępujemy. No nie wykorzystujemy ludzi, żeby dać im potem coś lepszego, bo to zwyczajnie uderza w godność tego człowieka, dlatego tego nie robimy. Jak ktoś takie rzeczy robi, to jest mocnym świadectwem tego, że jest niedojrzały, bo chce kogoś uszczęśliwić na siłę, a to nigdy szczęścia nikomu nie przynosi, moi drodzy. Ale tutaj też, moi drodzy, jest taki wątek tego świętego Pawła, jako człowieka, który także zachował swoją godność w tej sytuacji. Bo popatrzcie, on mógł być tu wywyższony. I to wywyższony tak bardzo, bardzo. To znaczy, on mógł wykorzystać sytuację do tego, żeby w ogóle samego siebie postawić w miejscu Boga. Bo te możliwości, które ja pokazałem, to one nie są wszystkie. On mógł uznać, że wiecie co, to ja jestem Bogiem, nie ma Zeusa, nie ma Hermesa, nie ma Jahwe, jestem ja. Oczywiście trudno nam to sobie wyobrazić w kontekście apostoła, który głosił słowo Boże, dlatego się do takich rzeczy nie posuwał, ale moi drodzy, coś takiego, wykorzystanie jakiegoś nadzwyczajnego cudu, nadzwyczajnego wydarzenia, żeby przekonać ludzi do tego, że jest się kimś nadzwyczajnym, kimś niezwykłym, to, moi drodzy, nie jest coś niespotykanego, to jest bardzo częste, chociażby w sektach, gdy komuś na farcie uda się coś przewidzieć, albo przynajmniej jakby sprawić takie wrażenie, że coś przewidział, no to staje się guru jakiejś grupy ludzi w jednym momencie, bo mu zaczynają wierzyć wtedy we wszystko. Ale święty Paweł tego nie wykorzystał. Znów mógłby wykorzystać to dla dobrego celu, ale tutaj już nie tylko ze względu na ludzi tego nie zrobił, ale ze względu na samego siebie, dlatego że on miał godność. A w jaki sposób takie wywyższenie by jego godność zniszczyło? No, moi drodzy, stałby się oszustem sam przed sobą, nie żyłby w prawdzie.
Ech. Nie wiem, czy wy macie takie <laughs> doświadczenie, ja tak za bardzo nie mam, tak mi się wydaje. Ale czy niektórzy mają takie doświadczenie trwania w takim strukturalnym kłamstwie? Nie, że się skłamało raz czy drugi, albo trzeba było potwierdzić jedno kłamstwo, bo to na pewno się zdarzało i mi, ale mówię o takim, wiecie, trwaniu w kłamstwach przez miesiące czy lata i nadbudowaniu kolejnych kłamstw. Niektórzy ludzie patologiczni kłamcy, nawet patologiczni kłamcy to nie, bo oni jakby trochę nad tym nie panują i te ich kłamstwa są fatalne, ale tacy manipulatorzy prawdziwi to budują sobie takie systemy kłamstw i w nich trwają. I to, moi drodzy, tych manipulatorów, tych takich kłamców profesjonalnych, to ich wewnętrznie niszczy. Każdy potem kłamca mówi, że mu ulżyło, jak się przyznał, że to wszystko nieprawda, że mimo tego, że poniósł ogromne konsekwencje przyznania się, to było mu dobrze, bo już nie dawał rady tak żyć. I moi drodzy, święty Paweł na coś takiego się nie zgadzał, bo mógłby przyjąć, o tak, ja jestem wcieleniem Hermesa, wykorzystać to nawet do dobrego celu, ale potem musiałby żyć w kłamstwie, bo co, raptem po miesiącu by się wycofał i powiedział, że żadnego Hermesa i Zeusa to nie ma tak naprawdę? Albo może oszukiwałby ich do końca swojego życia, że oni znają prawdę, że on oszukuje wszystkich innych ludzi, a im powiedział prawdę, że jest Hermesem. No moi drodzy, skazałby się na coś strasznego, coś fatalnego. I to znów podkreśla godność świętego Pawła. I teraz tak, moi drodzy, jeżeli spojrzymy na to wszystko, to tak naprawdę całe to dzisiejsze czytanie pokazuje, ja wiem, no wchodzi w dyskusję to nie do końca, bo najpierw powstało Słowo Boże, a potem powstały pewne zarzuty, ale my możemy wykorzystać jako swoisty argument te słowa. Otóż o co chodzi? Ja często słyszę, i to jest temat poruszany w literaturze, w wystąpieniach najczęściej ateistycznych, albo po prostu antyreligijnych, gdzie właśnie mówi się, że wiara uderza w godność człowieka, że gdyby nie było religii, to byłoby lepiej, bo by się ludzkość lepiej rozwijała. Ja za wszystkie religie, moi drodzy, nie jestem w stanie się wypowiedzieć, ale za chrześcijaństwo, którego obraz mamy tutaj w dziejach apostolskich, to jestem w stanie się wypowiedzieć. I teraz tak, widzimy, że chrześcijaństwo w godność człowieka nie uderza. Pojawiają się na przykład takie argumenty, że kiedy chrześcijanie przechodzili na jakieś tereny, Pogańskie, to wówczas zabierali tym poganom ich kulturę i ich starych bogów i w miejsce tych starych bogów wkładali swoich świętych, cały system, ten w cudzysłowie, wiecie, panteon katolicki, że są święci, a nad świętymi Pan Bóg. No to, moi drodzy, tak może tylko idiota mówić, bo nie rozumie, co to jest święty, nie? Że to święty to nie jest półbóg, to nie jest heros. To jest kwestia filozoficzna, że tak nie jest, nie? To ontologia nam o tym mówi. Gdybyśmy przyjęli, że półbogowie istnieją, czy bogowie, to oni ontologicznie i tak byliby inni od naszych świętych, <laughs> więc uznawanie, że to jest ekwiwalent, to absolutna nieznajomość filozofii, ale to tak na marginesie. Więc tak, nie występuje coś takiego. Dlaczego? Bo, moi drodzy, nie można sobie przerobić pogaństwa na to, żeby chrześcijaństwo z tego wyszło. Jeżeli coś takiego się zaczyna robić, to wychodzi religia synkretyczna, czyli wychodzi takie połączenie tych wszystkich rzeczy. A tu widzimy właśnie świadectwo i wzór też tego, że tak robić nie należy. I teraz tak, czy zdarzały się incydenty, że jednak tak się robiło? No moi drodzy, oczywiście, że tak istniały takie incydenty, ale my je uznajemy za incydenty patologiczne, my je potępiamy, uznajemy, że robienie czegoś takiego, czyli wykorzystywanie niewiedzy, naiwności danych ludów, próba oszukiwania ich potencjalnie na ich korzyść jest czymś złym. Kościół nie twierdzi, że to jest metoda, która byłaby czymś dobrym. Owszem, mamy coś takiego w działalności misyjnej jak inkulturacja, ale to jest, moi drodzy, właśnie coś odwrotnego. To nie jest pohańbienie kultury, która gdzieś tam już funkcjonuje, ale to jest zrozumienie tej kultury i w ramach tej kultury wytłumaczenie chrześcijaństwa. To jest wywyższenie tej kultury, to jest jej uszanowanie, a nie jej zniszczenie, nie uderzanie w nią. Więc to jest, moi drodzy, jedna strona medalu. Z drugiej zaś strony zarzuty są do tego, że to już nie tak kulturowo niszczy się godność człowieka, ale że chrześcijaństwo wyniszcza nas wewnętrznie, że naszą godność nam odbiera. Dlaczego niby? No bo stajemy się ludźmi, którzy są pod wpływem zakazów i nakazów, którzy mają jakiś taki zewnętrzny przymus nad sobą i ciągle żyją w nerwach, ciągle żyją w napięciu, strachu i w poczuciu winy, co najważniejsze. No moi drodzy, to znów jest zupełne niezrozumienie chrześcijaństwa. Od poczucia winy to, moi drodzy, mamy wręcz systemowy już teraz, nie po tylu wiekach chrześcijaństwa, systemowy jakby sposób odbierania poczucia winy natychmiastowy, to znaczy spowiedź tak się ukształtowała przez lata, forma spowiedzi, że jest banalnie prosto pozbyć się jakichkolwiek wyrzutów sumienia i to nie w takim znaczeniu tylko emocjonalnym, bo emocjonalne poczucie winy to można się wygadać terapeucie i będzie to samo, ale tu mamy istotne pozbycie się poczucia winy, to znaczy realne pozbycie się poczucia winy, że ta wina po prostu rzeczywiście przestaje istnieć, była i nie istnieje i to niezależnie od naszego poczucia, więc to jest argument od czapy. I wszystkie inne zarzuty również <laughs> będą takie same, to znaczy nigdzie godność człowieka przez chrześcijaństwo nie jest odbierana. Jak pokazuje święty Paweł jego postępowanie, ta godność jest uszanowana i godność jest wywyższana. Zarówno w sytuacji, gdyby ta godność miała być poniżona wprost albo poniżona pośrednio przez pozorne wywyższenie. Pozorne wywyższenie, a przez to tak naprawdę poniżanie, to jest, moi drodzy, coś, co jest współcześnie bardzo modne, a to nie tylko współcześnie, taka gadka, że współcześnie myśmy coś nowego wymyślili. Zawsze było to poniżanie od starożytności. Jak poczytamy sobie książki filozofów, to już tam też nieźle się działo. Ludzie uważali się za mądrych, a tak naprawdę robili paskudne rzeczy w swoim życiu prywatnym. Tam godność tak naprawdę tracili. Więc moi drodzy, ale znów, czy incydentalnie się zdarza, że rzeczywiście ktoś zostanie bez potrzeby wpędzony w poczucie winy? No oczywiście, że tak. Ale moi drodzy, Kościół i wiara uznaje takie coś, robienie czegoś takiego za sytuację patologiczną, za coś, co jest niewłaściwe, co nie powinno występować, powinno być naprawiane. Więc moi drodzy, ani wiara, ani Kościół nie ma podejścia takiego w swoim systemie, w swojej istocie, aby komuś odbierać godność tak prywatnie, ani żeby odbierać godność tak, wiecie, całemu społeczeństwu. Że bez tej wiary byłoby lepiej, byłoby tylko gorzej. Chociaż oczywiście, że zdarzają się wypaczenia, ale one są wypaczeniami. My wcale tego nie chcemy, wcale do tego nie dążymy i to trzeba, moi drodzy, widzieć i reagować, jeżeli mamy taką możliwość. Jeżeli spodobało się Wam to rozważanie, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.